Hej, cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Szinton i ten filmik, który teraz oglądacie, to jest montaż z turnieju drużynowego BOOM'a, który odbył się kilka dni temu. Nie reklamowałem go bardziej na kanale, spytałem się tylko ludzi, czy chcą grać na Discordzie BOOM'a, ci, którzy byli, to po prostu mogli powiedzieć, że chcą grać i dlatego były tylko trzy drużyny na całym turnieju, ale i tak dostarczyło to dziewięciu wspaniałych gier. Byli tam naprawdę świetni gracze, między innymi zwycięzcy drużynowej kategorii z pierwszego turnieju, zwycięzca kategorii łukowej Pan Tesla, zwycięzca kategorii bombowej Kojkol i wielu, wielu innych świetnych graczy. Ja z moją drużyną trochę się spinaliśmy, dużo gadaliśmy, trochę krzyczeliśmy i nawet wymyśliliśmy nazwy miejscówek dla różnych miejsc na mapach, więc e, nasz, nasz punkt widzenia tego turnieju może być dla niektórych dość zabawny do oglądania, więc oto jest montaż, miłego oglądania. Idę na drzewo, jestem pod drzewem.
Dobra, ja jestem na ziemię.
Ja jestem na, na, ja jestem na tym grzybiarce. Tam gdzie,
Jestem na ziemię.
Mam skidama, mam skidama.
tam, gdzie są dwa grzyby, ja sobie skaczę. Ten unicorn jakiś, <laughs> nie wiem co to jest.
Biorę power upa. Mam power upa. E, odejdźcie ze środka, jest za was za dużo tam.
Zabiliście mnie. Mm, No dobra, oni tam se siedzą na grzybni.
No właśnie. Skidam jest na śniegu.
Dwójkę.
Idę na, idę na środek. A dobra, ty weź tego power upa.
Dobra, ale on nie żyje też. Wypadł z gry.
Mam, mam krówkę.
Skidam spadł bresz. Ja spadł.
Jest, spadł.
Skidam wypadł z gry.
Nice, spok, dobra.
Spadł, padł, a ja też tam spadłem.
E, nie dojeżdżajmy krówki, nie dojeżdżajmy, on musi nas zabić. Nie, nie róbcie z nimi nic. Kampcie.
Ej, Szymon, sami
Wygrana.
Spadłem. G G.
przeżyliśmy. Da, G G.
Jest, dobrze.
Lecimy.
Dobra, panowie.
E, guys, e, nie podchodźmy po prostu do środka i starajmy się zasypywać.
O, Island. Dobra, nasza mapa. Tam na cave'ie czy...
Ja walczę na dużym drzewku.
Aj, Skidam
Ja, dużym, ja na dużym drzewku.
Zrzuciłem, jednego zrzuciłem.
Ja na
na
Lis zginął.
dużym drzewku z, z krówką walczyłem, ale już go nie ma.
Discordzie.
E, zasypujcie power upa, zasypujcie power upa, jest krówka. Podchodzi do mnie.
Dobra, dobra, dobra.
Krówka do mnie podchodzi. O!
Widzę, jesteście nad norką.
O Jezu, ja zrobiłem. Ale dobra.
Mam krówkę. Krówka na Discordzie. Dwóch na Discordzie, dwóch na Discordzie, zasypujcie, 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 dwóch na Discordzie.
Kurde, no chłop mnie...
Dobra, jest dobrze.
Dobra, mam ich, mam ich chyba.
Spadli.
Krówka na długiej.
Ale mnie dorzuciło jeszcze.
Para...
Za tobą, Mixer, za tobą! Krówkę masz.
Ja właśnie widzę. O, jak mnie wywaliło.
Do norki podchodzi mi.
Ej, power...
Do norki mi podchodzi. Zabiłem norkę.
Parapy wyłączone są.
O, pog.
Kurde, zaraz.
Oj, oj, oj.
Cześć, myszka, jesteśmy obok siebie. Odejdź, odejdź, skacz gdzie chcesz, szybko.
Uciekam.
Skacz. Nice.
Okej, dobra, dobra, dam sobie radę z nim.
Lis spadł.
Ja uciekłem.
E, skidam na mnie jest, skidam na mnie jest, norka.
Uważaj!
Skidam zestrzelony.
Jest, dobra. Dobra, zrzuciłem. O, jak mnie wyrzuciło.
E, Mixer, jesteś obok mnie. Odejdź, odejdź. Mixer, odejdź. Jeżeli możesz, to odejdź.
Jeju, tak, no to fajnie odszedłem. Źle rzuciłem bombę.
Ajajaj, sorry. O, <laughs> jakie strzały!
No nie, panowie, przegrywamy.
Nie?
Jest, zabiłem.
Tam jest krówka. Chyba krówka.
Zasypuję skidama. Dajesz, myszka.
A ja też
Tak, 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 za tobą jest, za tobą jest na dole.
Krówka tu jest, krówka jest na dużym drzewku, krówka jest na dużym drzewku.
Okej, dzięki za info, dzięki za info. Oj, kurde.
Sobie Co jest?
Porobił cię. Zasypuj skidama, zasypuj.
Ej, krówka leci sobie na Discorda, jest na Discordzie.
Zasypujmy go z dwóch stron.
Jest na norce, jest na norce, jest na norce.
Dwóch, dajesz, zasypuj ich. Skidam dostał w powietrzu.
Dobra, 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 dobrze. <laughs> Jeju.
po mnie.
Spadłem, matko, nie mogę. Skidam też spadł, dobra.
Dobra, spoko. I tak oni prze...
Na duże drzewo.
jakby w sumie przegrywają, bo wygrywają.
E, skidama mam! O, złapałem go, lucky. Ho!
Lucky.
Lecę na krówkę.
Na górce jest Skidam, uważaj, dostajesz bombę, dostajesz bombę od Skidama. Uważaj, jest na, na cave'ie. Będziesz miał bombę od niego. Bo to jest unlimited.
Tam my mamy przewagę.
To jest unlimited, nie wiedziałeś?
Mamy...
Ta.
Mamy, mamy
To jest unlimited.
A, okej.
przewagę.
No dużą przewagę.
O, prze, przepraszam. Dobra, kampimy, kampimy. Idę do cave'a.
Dużą przewagę macie, panowie.
Do cave'a idę.
Myszka, tylko od ciebie to na razie w sumie zależy, czy wygramy. Oni sobie skaczą na małym drzewku, on sobie skacze na małym drzewku.
<laughs> Nic nie widziałeś, Mikser, nic nie widziałeś, nic nie widziałeś. To się nic nie działo.
Nie wiem, co...
Nic się nie działo tutaj, absolutnie,
Ja nie wiem.
Dobra.
absolutnie nic, nic nie widziałeś.
Tracę jedno życie. Why? Muszę się wybijać na tych bombach.
Na małym drzewku, na małym...
Tak.
A, no to fajnie zrobiłeś. Na małym drzewku, na małym drzewku, na małym drzewku.
<gasps> Nie!
No nie!
Nie! Nie, myszko!
Mamy... Nie!
Mm! Nie!
Dobra, on też spadł, on też spadł, on też
Nie!
Nie!
spadł, on też spadł.
Dobra, jedno życie, jedno życie, jedno życie.
Nie!
O matko, jest jest w norce.
G G. Jedna sekunda była.
Nie.
Opóźnienie. Jakby mamy w czasie jest turniejowym.
O nie.
O cholera. Skidam albo kogoś, nie wiem.
O, ktoś mnie trafił ładnie.
Jestem w dziurce.
O nie!
O nie!
Spoko, jestem na, na średniej.
Kurde.
I strzał
E, zrzuciłem kogoś.
Nie.
do, strzał do mnie krówka, strzał do mnie krówka.
Matko, kto mnie zrzucił? What the hell?
Tak, krówka jest dobry. Dobra, ja sobie wpadłem do tego.
Z zrzuciłem, zrzuciłem.
Panowie.
Chuda, chuda jest ziomek.
Nie, co on zrobił?
Zrzuciłem chudą, zrzuciłem chudą. Skidam na portalu.
Dobra.
Panowie.
Krówka kampi. Bo on...
Lis na, lis na niskiej.
Da, krówka zrzucona.
Ja wiem, właśnie widziałem.
Oj, skidam nie trafił. Kurde, ładny strzał.
Dobra.
Został rzucony przez Skidama.
Serio?
Mhm,
Mam, mam lisa, mam
Przecież ja
bo Skidam akurat
lisa.
go, ja go strzeliłem.
wyrzucał bombę.
Wiem, sorry.
Ajajaj.
Chciałem sobie tylko przejść.
Mam skidama, mam skidama.
<laughs> Ale coś się...
No i to źle.
Krówka, krówka, krówka.
Skidam na, na niskiej tam.
Jest dobra krówka, zaraz wywalę.
Mam skidama, mam skidama. E, krówka kampi, krówka kampi na chudej.
Ło!
Chuda. Mam krówkę.
Dobra, okej.
Skidam na środku. Mam go.
Jeju, ale mój mózg teraz pracuje.
Mam krówkę.
<laughs>
Jest dobra, skidama zepsułem. <laughs> Co ja mówię?
Mam, mam lisa, mam lisa.
No nie no. Dobra, czekajcie, ja zobaczę, gdzie oni są.
Skidam na grubej, skidam na grubej. Mam go. Skidam wypad, skidam wypad, możemy kampić.
Krówka poszła, dobra.
Krówka nie żyje.
G G.
Dobra, jest, panowie, G G.
Dobra robota. Cztery życia przewagi dla enemy teamu. Tesla cztery. O! O, G G. Kojkol, come on, spadnij, Kojkol. Nie. <laughs> O matko.
Kurde.
Tesla nie trafił.
Nie, <laughs> nie.
O, G G.
Nie, on jeszcze żyje.
Wait, what? <laughs> Skidam. Nie!
O!
G G.
Jeju. Dobra. Mamy seradę, panowie.
Ja się biję z Mimasu.
Dobra, Tesla zabity.
Czemu to jest tak, że ja wpadam tam...
Zabiłem dwóch, zabiłem dwóch, zabiłem dwóch!
Ale przeżył.
O nie! Kurde, przepraszam, przepraszam, przepraszam,
Co ty zrobisz?
Szymon!
przepraszam, chcę przewagi.
Oj, sorry.
To się źle skończy.
Oj, sorry, sorry.
Mam Kojkola, mam Kojkola.
Da, przeżyłem.
Dobrze.
Kto jest ze mną na zabawie? Znowu się ktoś wbił.
Mam, mam Mimasu, mam Mimasu.
Mi...
Jestem na rozwalonej z Kojkolem, a bardziej koło roz...
No kurde, no.
Mam Teslę, chyba.
Aj, zginąłem, ja nie umiem grać.
Nie, przeżył, Tesla przeżył. Tesla na, na rozwalonej. Tesla na, rozwa- na rozwalonej.
A popatrz na moje życia.
Portal, portal dwóch, portal dwóch.
Tesla na portalu.
Portal.
<laughs> Nie powiem.
Mam
Dobra, Kojkol!
No
Kojkol!
masu, mam masu.
nie, no przegrałem.
Tą kategorię najlepsze.
Mam masu chyba.
Tak, Tesla przeżył, nie przeżył znaczy.
Mam masu. Mam masu. Dwóch. O, spadłem, nie, spadłem.
Ojeju.
Znowu spadłem?
Dobra nam idzie.
Nie, ja throwuję. Ja nie.
Nie, dobra, jakby pan Tesla spadł. Nie wiem, nie, jeden z nich.
Jesteśmy obok siebie, odchodzę. Mam masu, mam masu.
Zniszczo-, no zniszczone jest pan Tesla.
Nie, ja throwuję. Trzy życia mam. Dobra, guys, clutch? Czy nie clutch? O, to jest pytanie.
Dobra, prawie Coca-Cola zniszczyłeś. Skacz.
Ta. O matko, nie wierzę. Byku!
<laughs> On się prawie sam zniszczył. Dobra, spadł, spadł, spadł.
Mam, mam masu.
Spadł mi masu.
Ile? E, cztery. Przewagi.
Ojeju, dobra, masz trzy, no to przegrywasz o dwa życia.
Jako dwa? A jako dwa? Ko.
Dobra, okej, masz niewidkę, więc dobrze.
Gucio mam. No nie wierzę, nie wierzę! Kojkol, jaki timing! Ja nie mogę, dobra, liczymy, li, liczyć na to, że umrą, czy nie?
Tak. To jest chyba jedyna taktyka.
Naprawdę? Nie. O matko, w tej przegramy z nimi, dobra, to jest chyba koniec. <laughs> Spokojnie, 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 jeszcze to mamy, jeszcze to mamy. Nie wierzę, G G, airshot dostałem.
No mamy jakieś tam szanse. Panowie, spamienie przygotowane.
Jestem na kampie.
Jestem na power-upie chyba. Nie wiem, nie pamiętam.
Mam masu, mam masu.
Aj, spadłem.
E, Tesla zasypujcie, ma niskie kaktusy, Tesla zginął. Tesla na power upie.
No mówiłem to.
Dobra, Kojkola prawie. Tak, rzuciłem prawie Kojkola.
Mam Teslę, mam Teslę, mam Teslę.
Okej.
A Kojkola.
Mam, mam masu. Huu!
Co wy się wbijacie mi czasami na imprezę X D?
Spoko, spoko.
No co tu się dzieje?
Kolkol, kolkol spadł. Prawie.
No nie, no, no to są jakieś jaja. Oni są na jednej wyspie. Dobra, Tesla spadł.
Jest! Jest!
Obydwaj spadali.
Okay.
Jak my to jeszcze wygramy.
Szymon, zrób!
Dobra, teraz pan Tesla już może łatwo spaść, bo chociaż nie, bo on jest dobry na śmierci.
Czekaj. Teraz. Aj, źle to wymierzyłem.
Dobra, jest to, dawaj. Dawaj, damy sobie radę. Błagam.
Nie, nie spadaj, Szinton, nie spadaj, Szinton. Nie spadaj, Szinton.
Ja na bulinie miałem strasznego.
Szymon, dawaj!
Klacz. <laughs> Klacz.
Ej, dawaj.
Klacz.
On tutaj dalej siedzi na tych, na, na kampie.
Nie ma power-upów, musi do mnie przyjść. Nie! Nie! Kliknąłem patyk!
Nie!
Kliknąłem patyk. <gasps> To jest stresuje. Nie! A, ale zejsowali ten turniej.
No.
Dobra, honorowa. Musimy pokazać, że nie, nie są najlepsi w kategorii, w której myśleli, że są najlepsi.
Prawie, prawie, mogliśmy to wygrać.
Aj, ale unlucky te gierki były wszystkie. Tam tak mało brakowało zawsze.
No.
Bierzcie Mimasu.
Jest Tesla, dobra.
Mimasu kampi.
Dobra, widzę Teslę.
Mam Mimasu, mam Mimasu.
Teslę, Teslę.
Bierzcie innych, zabijajcie innych, nie, nie zabijajcie Tesli, pamiętajcie.
Spoko. Dobra, ja, ja Teslę, ja Teslę.
Innych celujcie.
Kojkol!
Czemu nie?
Mam Teslę X D, nieważne.
Kojkol trafiony, ale nie zatopiony.
Mimasu kampi znowu.
Ło, Tesla!
Spadł. Mimasu kampi, mam go.
No to jak trafiłem?
Mimasu kampi znowu, mam go. Bierzcie.
Ej, Kojkol i Tesla mają sześć żyć.
Tesla zginął.
No nie, kurde, spadłem.
Mam Teslę, mam Teslę znowu.
No to G G.
Kojkol trafiony? Odpaliłem się.
Pchnąłem.
A, okej. O, trafiłem Kojkola.
Jej, ja zrąbałem perłę, ja nie
Tesla
Trafiłem Teslę.
wierzę.
została. Pamiętaj, że naszą przewagą jest sudden death. Oni nie umieją się utrzymać na sudden deathie.
E, Tesla umie. Tesla trafiony, Tesla trafiony.
Ej, dobra, Tesla ma, Tesla ma jedno H P. Tesla już nie ma.
Zginął, Tesla zginął.
Jeju. Dobra, prawie spadł, nie? No dobra, i tak wygrałem.
G G.
A, można i tak.
O,
Już wszyscy.
<laughs> Hejeczka.
halo.
<laughs> Wszyscy na tę myszkę.
Ej, ten, no my mówiliśmy, że Tesla właśnie się tam dobrał. Tesla dobry łuk, Mimasu zwykła, a Kojkol bombowa.
No, <laughs> to prawda. Ale to, to mieliście dobry team, kurczę. W sensie, w sensie i tak gratuluję, no bo, no bo ten jakby
No, mega dobre mieli.
Mm.
najwięcej skilla. Ale ten, kurczę, tak, ty wygrałeś kategorię łukową na pierwszym turnieju. Kojkol wygrał bombową, a Mimasu nie wiem, e, który zajął miejsce.
Mimasu na naukowej ze mną odpadł.
No tak, ale to nie wiem, w sumie jakby z tobą, jakby nie trafił na ciebie w pierwszej rundzie, to ciekawy jestem, kiedy by odpadł. Nie, ale w ogóle, wiesz co, to ja myślałem, że ten, jedyna kategoria, w której macie największe szanse z nami, to jest łukowa, nie? <laughs> I kurczę się pomyliłem. Pomyliłem się dokładnie. Albo Boogie Woogie moja mapa, nie wiem po prostu. <laughs> Może
W ogóle chodźcie, zróbmy sobie screena wszyscy.
w sumie tylko ta osoba, która jest na środku, będzie mogła zrobić screena.
O! Według podium.
<laughs> Według podium.
A nie, Kojkol, idź, według teamów.
No to idźcie tam na lewo.
<laughs>
Ja z Kojkolem na środku, Alko, bo wygraliśmy.
Chodź tu, please. To my chodźmy do tyłu.
O.
Chodź Kojko, ko, obok mnie Kojko, son.
Gdzie wy tam?
Obok mnie. Trochę do tyłu.
Kojkol.
I Suski nam też w linii mniej więcej można. A, się.
<laughs> Kurde. Ja mam siedemnaście.
To dziękuję Państwu bardzo. <laughs> Dzięki za turniej.
E, dobra, to ja idę teraz tak.
No to był zaszczyt, panowie, z wami zagrać.
Wzajemnie. Hejeczka. Do usłyszenia.
No to Elko. Nara.
Pa.
Bye.